Nigdy już nie zrobisz inaczej grzybów. Pokrój grzyby w średnie kawałki. Rozgrzej patelnię albo garnek. Nie dodawaj tłuszczu. Szefowie kuchni najpierw odparowują wodę z grzybów, a dopiero później używają tłuszczu. Wrzucaj grzyby niewielkimi partiami. Cebulę obierz z łuski, posiekaj w piórka i podsmaż na patelni na tłuszczu na złoty kolor. Grzyby mieszaj co jakiś czas, aż wilgoć odparuje, a one same się przyrumienią. Ząbki czosnku posiekaj w plasterki i dodaj do patelni z podsmażoną cebulą. Dopiero teraz dodaj masło do grzybów i wymieszaj. Do garnka z grzybami przełóż też podsmażoną cebulę z czosnkiem. Grzyby bardzo nie lubią dużej ilości przypraw. Wystarczy im sól i pieprz. Zalej wszystko bulionem warzywnym i słodką śmietanką 30%. Podgrzej, ale nie doprowadzaj do wrzenia. Weź świeżą natkę pietruszki i posiekaj. Możesz też dodać papryczkę chili. Wsyp zieleninę do sosu. Nałóż na talerz, na przykład z ziemniakami i mięsem. Daj dziewczynie, daj lajka, daj suba.